Hej, cześć, siemaneczka wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was w kolejnym już materiale z gry Pokemon Brilliant Diamond. Dzisiaj droga rowerowa, a oprócz tego nadzieje na Gibla, ale czy spełnione? Zobaczcie sami, strzelcie lajkacza, subskrybujcie, a my już lecimy. Idziemy na południe, tam gdzie już powinienem iść tak naprawdę od razu. W sumie tutaj najniższy poziom, za wyjątkiem oczywiście Magikarpia, Maluxa, tak więc teraz Agusia wchodzi do walki. Idziemy na południe, no i droga do kolejnego miasta niestety jest dość długa. O, asystent profesora Rowana, czyli ojciec Don. A o co chodzi? Jak wiele Pokemonów spotkałem? No, spotkałem 50, no dokładnie, wspaniale, brawo. A coś dostanę za to? Tak. Rare Candy, no super, cieszę. Ja sobie te Rare Candy zostawię na przyszłość, bo na razie nie ma co ich używać. Oczywiście wiem, jak to działa. Tak, muszę zdobywać odznaki i takie tam. Dobra, okej, spoko. Dobra, powtarzasz się. One mi coś ciekawego powiedzą. Nie, dobra. I czy tutaj nie było? Zaraz zobaczymy. Tu jest droga rowerowa, tu bez roweru nie przejdziemy. Ale czy ja dobrze pamiętam, że pod tą drogą rowerową jest jaskinia, w której można zdobyć Gibla? Czy ja dobrze pamiętam? Nie wiem, ale jeżeli byłaby możliwość zdobycia Gibla, o ile dobrze pamiętam, to słuchajcie, ja się stąd nie wynoszę, ja będę próbować to zrobić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo no, są jakby Pokemony, które wiecie, zawsze trzeba trenować, jak się pojawiają.
Hej, cześć, siemaneczka wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was w kolejnym już materiale z gry Pokemon Brilliant Diamond.
A takim Pokemonem właśnie między innymi jest Gible, który no co prawda dość późno, ale może w przyszłości stać się przerażającym Garchompem, Pokemonem smoczoziemnym, może i obrywającym super efektywnie od ciosów lodowych to razy 4, ale naprawdę cudowny Pokemon, więc spróbujemy.
Dzisiaj droga rowerowa, a oprócz tego nadzieje na Gibla, ale czy spełnione? Zobaczcie sami, strzelcie lajkacza, subskrybujcie, a my już lecimy.
Dobra, ja mówię tak, przejedźmy tą drogę rowerową. Oczywiście powalczmy, powalczmy, jak jest taka możliwość, bo walk nigdy za wiele. Ale już po prostu teraz jedyne, o czym będę myślał, to tylko ten Gible. I żeby mieć Garchompa. Wiem, że na razie teoretycznie Gibla nie musiałbym używać, no bo Gible w swojej pierwszej formie jest słaby. No Gabite już coś tam robi, ale to też różnie z tym bywa. A tutaj w ogóle jaka walka, masakra. Najgorzej, jak Pokémon walczy przeciwko swojej niższej formie. Dobra, obniżył mi co prawda atak, no nie będę bić z ciosów elektrycznych. Beast Bite'a. Zobaczymy. Ojejku, nawet nie daje najmniejszych szans. Kolejny bite, flinch. Wybacz Shinx, wybacz, nie tak to miało wszystko się rozegrać. Ale Shinx pokonany.
Niestety tak bywa. <laughs> Taka przerażona, takie coś nie wyszło. Coś nie wyszło. Dobra, kolejny. Tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, to jest tak dość całkiem sporo tych rowerzystów. Ale niech będą, zobaczymy. O, jeden Pokémon tylko. James. Dobra, co tam masz? Ponyta! O, proszę bardzo. Dopiero co złapany przeze mnie Pokémon, a tutaj już muszę walczyć przeciwko kolejnej Ponicie. Dobra, ale nawet jak będzie chciał używać jakichś fizycznych ciosów, no to mamy obniżenie ataku, więc bardzo dobrze. Nie czekajmy długo, walnijmy ze Sparka. Obniża obronę, okej. Masakra, stanęła na dwóch kopytkach. Pomerdała swoim ognistym ogonkiem. Ten atak śmiesznie wygląda, nie ma co. Wow, mocne. Dobra, jeszcze raz Spark. Tym razem jestem szybszy, tak jest. I Ponyta załatwiona. Dobrze. Kurczę, tak patrzę cały czas na ten poziom Magikarpia, bo już prawie, prawie, prawie do Gyaradosa mała droga. Lećmy w dół. Oho, jest kolejna. Walczymy oczywiście. Tak, jeżdżenie na rowerze itp. Już widzę na dole jakieś fajne przedmioty, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co tam masz? Starly, idealnie. Idealnie, idealnie jak dla mnie. W ogóle my też mamy na razie Starawię, ale Staraptor, kurczę, to będzie robił robotę. Nie no, naprawdę, z czwartej generacji można zrobić taki dobry team, że no nie oszukujmy się, tutaj naprawdę jest tyle dobrych Pokemonów. Już teraz mam przecież Starawię, która będzie Staraptorem. Mam Luxio, który będzie Luxrayem. Już myślę o tym, żeby ogarnąć sobie tak naprawdę za chwilę Gibla, który będzie Garchompem. Wszystkie startery są dobre. Ach, normalnie ciężko będzie złożyć ten team na ligę, ale mam nadzieję, że wymyślę coś takiego, żeby naprawdę jak już pójdziemy z tym teamem na elitarną czwórkę, a potem na czempionkę, to żeby naprawdę nie dać im najmniejszych szans, żeby zdominować ich całkowicie, ale czas pokaże. No i co? Oho, jest kolejny, ale to nie koniec drogi rowerowej. Oczywiście ktoś powie, że mógłbym przejechać, mógłbym ich ominąć. Ale znając życie, jeszcze tą drogą rowerową przejedziemy nie raz, nie dwa w życiu, a potem wiecie, a nuż będzie cię cały czas ktoś atakował. Więc nie. Walczmy, walczmy, korzystajmy z tej okazji. W ogóle Lux jak wchodzi do walki, to widzi taką złość w jego oczach, co nie? A Starly to taki miły i przyjemny Pokemonek, który tylko mówi, no o co chodzi? Chcesz mnie porazić prądem, naprawdę? Masakra w ogóle, widzieliście ten ból u tego Starliego? Współczuję mu. Biednemu Starliemu współczuję. No ale cóż zrobisz, jak nic nie zrobisz? Jest w końcu Staravia, dziękuję. W końcu ktoś trochę mocniejszy. Staravia już ma taki bardziej poważny wzrok, a co dopiero powiedzieć o Staraptorze. Ten, co dopiero ma minkę taką, wiecie, potężnego Pokemonem.
Tak jest, Staravia jest nasza, załatwiona, pokonana. I proszę bardzo. Luxio, 23 level, Magikarp 19. Tak jest. Cyklista John. I crashed. No nie do końca, że się tam stary, no nie musisz tak tego nazywać. Oho, dobrą ścieżkę wybrałem. Kolejna walka. I wydaje mi się, że tu już za chwilę powinien być koniec tej ścieżki i zjazd na dół. Dobra, co tam masz, Ryan? Zubat, no idealnie. Jakieś chyba miałem przeczucie, że na tej ścieżce będzie dużo latających Pokemonów. Dobrze, że wybrałem elektrycznego. Dobra. A, no tak, przecież zapomniałem, że on ma Inner Focusa. Bardzo fajna też abilitka. Ale jakby w tym momencie nie będzie ona robić żadnej różnicy, bo Zubat pada na hita. Tak jest, załatwiony. No a my lecimy dalej. Gasp, okej, nawet się nic nie wypowiedział. Dobra, o nie, no masakra, jeszcze dwie walki. Jak już walczymy, to walczmy. Na smoki przyjdzie pora dopiero. Ale nie, no już po prostu jaram się tym, że będzie zaraz. Znaczy zaraz, powiem tak, mogę mieć nieszczęście i mogę za szybko nie trafić tego Gibla, bo Gible jest niestety bardzo rzadki w jaskini. Ale no jak już się uda go ogarnąć, no to kurczę. Będzie tylko myślenie o tym, żeby go wytrenować. Będę chyba nawet siedział specjalnie w podziemiach, żeby troszeczkę przy okazji wykorzystać ten moment i troszeczkę po prostu tego Pokemona wyekspić, tak żeby... Gabite, właśnie Gabite, ale Gabite to dopiero na 38 levelu chyba, jeżeli dobrze pamiętam, ewoluował. Bo w Garchompa na 48. No to nie, no dobra, to chyba za wcześnie będzie trochę na Gibla. Znaczy wiecie, lubię Gibla, ale no nie zawierzajmy aż tyle, że sam Gible porobi. Dobra, no serio Shinx? Dobra, niech wejdzie Kuba Skrzypczak, niech walnie z Confusion, myślę, że da radę. Gabite 24! Oj, to coś mi się pomyliło? Zawsze... Nie, to pomyliłem z kimś innym. Dobra, rzeczywiście Gabite 24, czyli potem dwukrotność można powiedzieć. Okej. Okej. Moi drodzy, smutna wiadomość, nie będzie Gibla. Jego zdobycie, do zdobycia potrzebny jest strength. Czyli dopiero po zdobyciu określonej odznaki, no troszkę zasmuciłem się. O, a tutaj pierwszy raz spotykam Pikachu. Nawet ty, Pikachu, nie osłodzisz smutku, który teraz powstał w moim sercu na myśl, że jednak nie będzie polowania na Gibla. Nie tym razem, no szkoda. Pikachu może i nie jest szybszy, ale ma za to szybki quick attack, który robi robotę. Ale Bite też robi robotę pięknie. Jeszcze raz, tym razem już bez quick attacku jest wolniejszy. No i Pikachu pokonany, ale nawet pokonanie Pikachu no nie daje takiej radości, kiedy się myśli o tym, że no niestety, niestety Ale nie będzie jeszcze Gibla, bo oczywiście on będzie. Ja go będę łapał. No ale szkoda, że nie nastąpi to już dzisiaj. Troszkę smutne to wszystko. O! Sky Stickers, okej. Okej, przyda się. Nie powiem, że nie, w ogóle teraz to możemy już zejść z tego rowerka. Jeżeli się nie mylę, to tutaj zaraz jest miasto. Tu jest droga numer 206. No i tutaj jest oczywiście przejście do tej ukrytej jaskini, które no chyba sobie daruję na razie w takim razie. Nie ma takiego większego sensu. Co się dzieje? O! Don! Cześć Judi, jak tam twój Pokédex? A ja? A, fantastycznie, w ogóle okej. A nie chodzi o mnie. Mam coś dla ciebie, a co takiego? Którą rękę wybieram? Prawą czy lewą? Nie no, prawą. Versus Seeker? Uuu, czyżby to był ten przedmiot, który pozwalał nam ponownie walczyć z trenerami, z których już nawet pokonaliśmy? Dobra. Dowsing Machine do Pokecza apka. Fajnie. No to wyszukuje nam przedmioty całkiem przydatne. Rozumiem, że nie będziesz Don ze mną walczyć. Nie, Don nie walczy, Don sobie po prostu poszła, ale dostaliśmy całkiem przyjemne przedmioty. No, czemu nie? Może być. Dobra, spróbujmy. Mimo wszystko może spróbujmy wejść tam. Może i Gibla nie będzie, ale zorientować się w sytuacji zawsze trochę można. Jak to wszystko wygląda. Może jakiś inny fajny Pokémon się trafi przy okazji po drodze, co nie? Nikt tego nie wie. Tutaj są drzewka. Okej, tutaj oprócz tego mamy Super Repela. Całkiem spoko. Co, to tak sobie poskręcamy trochę, poskręcamy. Tam są berry, tutaj Burn Hill. O, teraz Burn Hill. Jak wcześniej byłem poparzony, to nie. Ej, chwileczkę, chwileczkę, bo tutaj jest trener, który ma prawdopodobnie takie niefajne Pokemony, ale może dajmy Kadabry, liczę na to, że jak będą nawet kamienne, to sobie bez najmniejszego problemu poradzimy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dwa Pokemony i co, znając życie standardowo Geodude i Onix. No ci trenerzy chyba nie są zbyt ambitni, prawie każdy ma to samo. Okej. Dobra, zobaczymy, to nieważne, nieważne. Confusion. Kadabra ma słabą obronę, kamienne Pokemony zwykle mają dobry atak. Oj, właśnie tego się bałem, że normalnie by mi nic nie zrobiły. Ale przez Sturdy mogą. Serio, Harden? Okej. Niech będzie Harden, niech będzie. Jeszcze raz Confusion. Pięknie. Onix z głowy. Błagam, jak to będzie Geodude, to po prostu nie mam pytań do tych ludzi. Dobra, dwa Onixy. Zauważyłem, że albo mają dwa Geodudy, albo Geodude i Onixa, albo dwa Onixy. I to jest taki, wiecie, po prostu zestaw górskiego podróżnika, naprawdę. Masakra.
Dobra, o, Rader dostał 26 level. Powolutku mu te statystyki rosną i całkiem, całkiem, całkiem dobrze. Dobra, kolego, idź mi stąd. Nie blokuj mi drogi. Ja zmierzam dalej. Nie ma tutaj już... O, tak czułem, że tu jeszcze coś może być. I tym czymś jest Poison Barb. Bardzo fajny przedmiot i ja od razu wiedząc, co takiego fajnego znalazłem tak naprawdę, to wiem, że trzeba ten przedmiot dać tutaj ewidentnie Xtemiemu. Zwiększa on siłę trujących ciosów, niech trafi do niego. Myślę, że porobi ewidentnie. No i co? Jest wejście do tej tajemniczej jaskini, ale zanim wejście... Okej. Ostatnio łapałem Skorupiego. Tym razem Stanki, który ewoluuje oczywiście w Skuntanka, z którym ostatnio walczyliśmy. Dobra, chciałbym go obić, jakoś tak delikatnie go obić. No właśnie, to może być problem czasami. Dobra, Dziubon niech wejdzie. Może i osłabiony, ale chcę. Jakby Stanki i Skorupi, czyli w przyszłości Stanka i Drapion to są takie must have, jak się gra w czwartą genę. Chcę mieć i jednego, i drugiego. Dobra, specjalny def oczywiście spada. No niestety, no ale tak Dziubon, tak musisz go tylko troszkę obić, nie jakoś dużo. No ale właśnie, właśnie, teraz będzie mnie bił coraz mocniej, już kolejny cios mnie załatwi niestety. No, niestety ten jego atak za każdym razem zmniejsza specjalną obronę, no i po którymś użyciu, a teraz już po tym to już w ogóle zabierze bardzo, bardzo dużo, chociaż używa teraz Fury Swipe, z którego nie trafia, super. Dawaj Magikarp, normalnie obijać dzikie Pokemony Magikarpiem, tego zwykle nie robiłem, ale jak widać działa. Dobra, Dziubon niestety padł, więc na pewno za szybko nie ewoluuje jeszcze. Chociaż już niewiele brakuje. Dobra, dajmy Xtemiego. Jak Stanki zobaczy, że inny, potężny, trujący Pokémon jest w moim teamie, to być może to go zachęci do tego, żeby się udało go złapać. Dawaj Pokebola. No i oby, oby Stanki, oby. 2, 3, nie no to się uda. Tak jest, mamy Stankiego. Stanki jest nasz. Pięknie. On na razie... Właśnie, jeżeli chodzi o typy, nie, on ma Poison Dark, zawsze mi się myli. Jemu zostają typy takie, jakie były. A Skorupi ma chyba najpierw Poison Bug, który się zmienia na Poison Dark. To często mi się nie wiem czemu myli, ale jakoś tak zostało mi ze starych lat. Natomiast nazywamy teraz Stankiego. Zostaje Jen. Bardzo ładnie. Pokémon Skunksik, co prawda, ale nie zmienia, że gorszy. Bardzo fajny. Wejdźmy do jaskini. I słuchajcie, wow, jest ciemno. Dobra, okej, nic nie widać, ale już coś nas atakuje. I tym kimś jest...
Też bardzo charakterystyczny Pokémon z regionu Sinnoh. Ja nie wiem, jakie jest podejście ludzi do tego Pokémona, ale przyznam szczerze, że nigdy za Bronzorem i Bronzongiem nie przepadałem. Jakby zdaję sobie sprawę z użyteczności tego Pokemona w walkach, że całkiem może być przydatny. No ale jakby zobaczcie na niego. Zobaczcie na niego, zobaczcie w jego oczy. No, co tu dużo mówić. Czy to jest Pokémon, którego bym chciał? Nie no, złapię go, bo oczywiście z Pokémonów psychiczno-stalowych każdy w większości wybiera Metagrossa, a nie Bronzonga. No ale okej, jakby trafiłem jego, to spróbujemy go złapać. Zobaczymy, może się uda. Bronzor. O, nie mogę używać już? O kurczę. No tak, zablokował mi. Okej. Kuba niestety obija sam siebie, a mając małą obronę widać, że jest to całkiem skuteczne. Dobra, wciąż nie mogę użyć Confusion. No, oczywiście wciąż nie mogę. Dobra, próbuj Psycho Cuta, żeby chociaż trochę obić. Ale nie siebie, Kadabra, nie siebie. Dobra, mam nadzieję, że ten Confuse przestanie w końcu działać. Tak jest, Out of Confusion, cudownie. Psycho Cut nie będzie mocnym ciosem. O, no właśnie. No niestety, no właśnie. I kolejny raz Confuse Ray, jak widać. Raz, dwa, trzy. No i to nie będzie trudne. To jest nasz. Bronzor jest nasz. Oj, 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 Bronzor. Mam nadzieję, że będziesz potężnym dzwonem. Stalowo-psychiczny. Tak jest. Nazywamy go natomiast Zniszczator. No i zobaczymy, czy ten Pokémon w przyszłości będzie miał szansę dostać się do takiego głównego składu. Poczekamy, zobaczymy. Na razie dajmy go oczywiście do boksa i szukajmy dalej w jaskini. Jeszcze się pojawi nie raz, nie dwa pewnie. I dobra, jest jakiś rock smash tutaj do rozwalenia. Okej, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł na razie chodzić w tej jaskini, jak ja tutaj absolutnie nic nie widzę. No tak mało widzę w każdym razie. Dobra, są jakieś przejścia. Kolejny Rock Smash. Boję się, że stąd nie wyjdę. Nie no, mam teleport. A nie, teleporta nie mogę użyć, bo to do centrum Pokémon teleportuje. Ale mam Iski Bropa. Jak coś jest Iski Brope, więc powinienem sobie dać radę. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, uciekaj z tych walk. Masz flesza? Ale mam flesza jako...
Jako TM-a i muszę go kogoś nauczyć, co nie? Znaczy mam flasha chyba, co nie? Ale to bodajże tutaj działało, że niestety muszę tego flasha nauczyć kogoś. Nie wiem, czy się opłaca w ogóle. Czekajcie, bo nie no, flash był. Jeden flash. No może się nauczyć go Kadabra i może się Luxion. Ale niech będzie, zostanie zużyty. No ale przynajmniej w sumie jest taki plus, że rzeczywiście będziemy troszeczkę więcej widzieć. Tylko żeby się nie pomylić teraz, nie użyć teleporta. Nie, nie, flash, flash, flash. Niech rozjaśni drogę. Okej. W sumie dobrze, że użyłem, bo już widzę, jakbym tutaj się błąkał.